Dzień dobry, z tej strony Ola! Jeśli chcesz się dowiedzieć, jaką będziesz mieć pogodę, zapraszam serdecznie. Proszę bardzo, idziemy na samą górę Polski, tutaj na samej górze, yy, tam gdzie woda jest, piaski i wszyscy ci, którzy przyjeżdżają nad wodę, będzie ciepło, ale będzie padać. No ale cóż, no w całej Polsce będzie padało również na dole. Tutaj, proszę Państwa, jak widać, proszę bardzo, pada, pada, pada. I uwaga! I uwaga, też cała środkowa część Polski. No również tam będzie padało. Ale kogo to obchodzi, moi drodzy? Świętujmy to, że mamy lato. W sumie to co nas to obchodzi, bo pracują wszyscy. Nieważne, nieważne. Jest ciepło, pada, ale jest ciepło. Zdejmij buty, ubranie też możesz. Stań na deszczu i niech deszcz zmyje z ciebie brudy całego świata. Jutro.
ZapchajDziura. Zapychamy ekran najlepszymi shotami.